Jak wiecie, bardzo lubię luźne i relaksujące tematy, dlatego dzisiaj porozmawiamy sobie o zaburzeniach osobowości, a konkretnie o borderline. Borderline Personality Disorder, inaczej zaburzenie osobowości z pogranicza. Jak to się stało, że jedna diagnoza stała się tak bardzo kontrowersyjna, stygmatyzująca, a jednocześnie przyczyniła się do powstania tak ogromnej liczby memów? Bo jeszcze tak niedawno B P D było zaburzeniem, o którym raczej się nie mówiło. A jeżeli się mówiło, to w sposób tak bardzo krzywdzący i tak bardzo negatywny, że chyba lepiej było już rzeczywiście milczeć. Obecnie hashtag B P D ma na TikToku ponad dwa miliardy wyświetleń i coraz więcej twórców opowiada o swoich doświadczeniach z borderline w sposób, który destygmatyzuje to zaburzenie. Ale żebyśmy wszyscy wiedzieli, o czym mówimy, to zacznijmy od samego początku. Czym tak właściwie jest borderline? Jak wspomniałam na samym początku filmu, jest to zaburzenie osobowości. Oznacza to, że nie jest to choroba psychiczna, która bezpośrednio podlega leczeniu. Oczywiście zaburzenia osobowości są leczone. Tak musimy wziąć pod uwagę to, że nasza osobowość kształtuje się, szczególnie w dzieciństwie i w latach nastoletnich, później oczywiście przez całe nasze życie, ale w mniejszym nasileniu. Więc jeżeli nasza osobowość nie kształtuje się w sposób prawidłowy, no to pewne wzorce zachowań i trudności mogą być dużo trudniejsze do wycofania. Dlatego też borderline charakteryzuje się niestabilnością w czterech kluczowych obszarach. Są to relacje interpersonalne. Osoba z B P D z jednej strony będzie idealizować drugą osobę, z drugiej strony dewaluować. Drugi obszar to obraz siebie. Poczucie własnej tożsamości, obrazu siebie jest u osoby z B P D zaburzone i niestabilne. Kolejny obszar to emocje, które są u osoby z borderem bardzo intensywne, bardzo skrajne. No a co za tym idzie, oczywiście ostatni obszar zachowań, które w wyniku tak bardzo silnych emocji i dużej niestabilności są impulsywne, no i bardzo często prowadzą do samookaleczeń. B P D jest diagnozowane znacznie częściej u kobiet niż u mężczyzn. Powoli się to zmienia, dlatego że jak to zwykle z diagnozami psychiatrycznymi bywa, one także podlegają stereotypom. Mężczyzna, który będzie miał objawy praktycznie takie same jak kobieta z B P D, bardzo często dostanie trochę inną diagnozę. Przyjęło się tak, że B P D to jest takie kobiece zaburzenie. Ale tak jak mówię, powoli się to zmienia, no i coraz częściej także mężczyźni otrzymują właśnie diagnozę bordera. A jakie są kluczowe objawy B P D? Są to desperackie próby uniknięcia rzeczywistego lub wyobrażonego porzucenia, niestabilne i bardzo intensywne relacje interpersonalne, zaburzenia tożsamości, impulsywność, powtarzające się zachowania, gesty lub próby samobójcze, niestabilność nastroju, chroniczne uczucie pustki, nieadekwatny, intensywny gniew i przemijające objawy psychotyczne lub dysocjacyjne. Oczywiście nie jest tak, że by zdiagnozować B P D trzeba przejawiać wszystkie te objawy, musi to być co najmniej pięć z dziewięciu. A dlaczego B P D tak świetnie klika się w internecie?
No bo jest takie relatable. Każdy z nas czasami czuje się opuszczony albo ma trochę niestabilny nastrój. Poza tym intensywne emocje, ten dramatyzm dużo lepiej sprzedaje się w internecie. Co ważne, objawy pojawiają się już w wieku nastoletnim i wczesnej dorosłości, a właśnie wtedy ludzie są zwykle najbardziej aktywni w social mediach. No a social media są oczywiście zdominowane przez młode kobiety. Tak jak wspomniałam na początku filmu, B P D wiąże się z ogromną stygmą. Jednym z najbardziej krzywdzących mitów na temat B P D jest twierdzenie, że osoby z tą diagnozą są manipulatorami. Tak jakby taka osoba miała rzeczywistą kontrolę nad swoimi emocjami i zachowaniami. Tak jakby robiła to wszystko specjalnie. Mm. Raczej tak nie jest. Często mówi się też o tym, że osoby z B P D szukają atencji. Robią to tylko po to, żeby ktoś dał im uwagę. Zachowują się tak niestabilnie, dramatycznie, no bo to właśnie sprawia, że inni będą się nimi interesować. I jest w tym jakieś ziarno prawdy, no bo jeżeli postawimy się w miejscu osoby z B P D i zrozumiemy, że ona bardzo często czuje się opuszczona, ma poczucie, że ktoś już jej nie kocha, już jej nie chce i za chwilę odejdzie, no to jest skłonna zrobić wszystko, żeby temu zapobiec. Poza tym zdarza się twierdzenie, że B P D jest nieuleczalne, a co za tym idzie, trzeba po prostu te osoby skazać na cierpienie. Z tym, że tak się składa, że są zarówno techniki terapeutyczne, jak i leki, które dość skutecznie pozwalają osobom z B P D dobrze żyć. I to nie jest tak, że nie istnieją na tym świecie osoby, których objawy wycofały się na tyle, że nie spełniają już kryteriów diagnostycznych. One naprawdę istnieją. Tylko jeżeli nadal usilnie będziemy twierdzić, że to nieuleczalne i ci ludzie po prostu manipulują i szukają atencji, no to nic dziwnego, że sami specjaliści często będą obawiać się dania takiej łatki osobie, którą diagnozują, a osoby, które szukają pomocy, mogą szybko się zniechęcić, no bo kiedy usłyszą swoją diagnozę, stwierdzą, że może w ogóle nie warto próbować, bo i tak są skazane na porażkę. A to nie jest prawda.
I'm so mentally stable, it's insane. I have B P D, beautiful princess disorder.
Obecnie TikTok coraz mocniej zmienia postrzeganie B P D. B P D to już niekoniecznie Borderline Personality Disorder, to coraz częściej Beautiful Princess Disorder. To taki ironiczny przydomek, który coraz częściej spotykany jest w social mediach do opisywania osób, które mają B P D. W sarkastyczny sposób nawiązuje do romantyzowania zaburzeń psychicznych i zaburzeń osobowości. No dlaczego princess? No bo rzeczywiście dużo częściej diagnozowane są kobiety. A objawy, jeżeli się wysilimy, no to rzeczywiście mogą przywodzić na myśl taką trudną księżniczkę. Wydaje mi się, że osoby, które stosują to określenie, są dosyć samoświadome. Robią to ironicznie, niekoniecznie rzeczywiście romantyzując zaburzenie. Ale myślę, że dzieje się to trochę przypadkiem, mimo ich chęci. No bo jeżeli to zaburzenie jest takie zabawne, no to czy osoby z B P D naprawdę cierpią? Poza tym tworzy to dosyć fałszywe wyobrażenie na temat tego zaburzenia i myślę, że niestety paradoksalnie może też szkodzić i sprawiać, że trudniej będzie się diagnozować i trudniej będzie szukać wsparcia. No bo znowu jakieś zaburzenie stało się memem.
Ja naprawdę coraz częściej zastanawiam się, jak współcześni psycholodzy i psychoterapeuci są w stanie adekwatnie i dobrze pracować, bo jest tak dużo wiedzy, ale bardzo często też nieadekwatnych informacji w internecie, a szczególnie na TikToku, że myślę, że bardzo często spotykają się z osobami, które przychodzą i już wszystko wiedzą. No a niestety taka autodiagnoza często może nie być adekwatna, no bo to, co widzimy w tych krótkich filmikach, jest znacznym uproszczeniem sytuacji. Jednocześnie coraz więcej osób zaczyna budować swoją influencerską karierę na tym, że mają właśnie jakąś diagnozę. Bardzo często przedstawiają się jako eksperci, mimo że nie mają odpowiednich kwalifikacji, no i po prostu monetyzują swoje cierpienie i swoje traumy. Problematycznie zaczyna być wtedy, kiedy ich porady czy opisy ich doświadczeń są dla ich widzów mylące.
B P D, explained by ducks. Duck meets duck. Ducks talk for three hours. Duck feels seen and safe. Duck say, this duck is my favorite duck. Maybe my forever duck. Next day, no reply, no message. Duck say, I ruined it. Duck say, I ruin everything. Duck panic, duck cry, duck say, I'm too much. Duck say, they hate me. Duck delete all messages. Duck regret it instantly. Duck try again. Message too long, too honest, too much. Send anyway. Duck spiral. Duck feel big love but feels bigger fear. One bad moment. Duck say, it's over. Duck say, I'm the worst duck alive. Big feelings, fast swings, loud brain, no brakes. Duck is not evil. Duck is not manipulative. Duck just scared. Duck just sensitive. Duck just trying. Duck learning. I'm not too much. I'm not broken. I'm a good duck, even on a hard day.
Jednocześnie memy weszły do współczesnego języka terapeutycznego. I tak memy o B P D pozwalają być może lepiej radzić sobie ze swoimi doświadczeniami. Dają poczucie wspólnotowości, zrozumienia, wspólnego żartowania sobie z czegoś, co jest przykre i nieprzyjemne. Osoba z B P D nie jest już sama. Widzi na przykładzie śmiesznego filmiku czy obrazka, że mnóstwo ludzi doświadcza podobnych objawów, podobnych sytuacji i zaczyna rozumieć, że może nie jest z nią aż tak źle. Z tym, że niestety algorytmy, jak to algorytmy, bardzo często prowadzą do tego, że coraz mocniej zapętlamy się w pewnej tematyce I widzimy coraz więcej rzeczy na ten jeden konkretny temat. Schodzimy gdzieś do tej króliczej nory i okazuje się, że jest tam już po prostu masakra. Nic nie jest adekwatne, a jednocześnie sami już czujemy, że jest tylko gorzej, no bo obserwujemy cały czas informacje na temat naszych trudnych doświadczeń, a to ostatecznie może prowadzić nawet do pogorszenia objawów. Jednak mimo wszystko ja cieszę się z tego, że o B P D mówi się może trochę luźniej i bardziej żartobliwie, bo jest to jedno z bardziej stygmatyzowanych i naprawdę źle traktowanych zaburzeń. To, na co trzeba oczywiście uważać, to żeby przypadkiem nie zredukować B P D do jakiegoś śmiesznego mema w internecie. Dopóki jest to próba szukania języka, który w mniej medyczny sposób opisuje nasze doświadczenia, to myślę, że wszystko jest okej. Także jak zwykle to zależy. Może być dobrze, może być źle. Możemy mówić o wyroku, możemy mówić o Beautiful Princess Disorder. Wasz wybór.